trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Międzynarodowy Zlot Motocyklowy Bike w Łebie. Oczywiście nie zabraknie nas, widzimy się. E, możesz chwilę nie jeździć tu? Widzisz, że nagrywasz, podjeżdżam. Puszczę to. Eee, bo mnie wy-, wytrąci z równowagi. Eee, trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku największy zlot nad Bałtykiem Bike, Bike Week Łeba. Nie zabraknie czarnego ziutka z killerami, dziadka, Lecha, Buły, no i mnie.
Bike Week Łeba, tam być trzeba. Zlot motocyklowy i koncert ziutkowy.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj mnie jeszcze! Bo stało się przecież coś dobrego.